Moi drodzy, witam was w fabryce domów. W naszej fabryce produkujemy różne domy na różne potrzeby, a jeśli wasz świeżo kupiony dom okazał się nawiedzony, to jego wina. On jest odpowiedzialny za kontrolę, on sprawdza. Ten ziomek, proszę pozywać go, a nie naszą firmę. Mówiąc o naszym ziomku, albo raczej o naszej ziomkini.
Welcome to the Cabin Factory Corporation's hyper-realistic horror cabins for the movie and theme park industries.
Ty jesteś starszą panią chyba. Czy nie?
Starting today, you will be one of our cabin inspectors.
Tak to wygląda? Twarz nie pasuje trochę do ciała. No nieważne.
Congratulations.
Proszę bardzo, jesteśmy w windzie.
It's now mandatory to inspect every cabin to ensure the safety of all users.
To nasz pierwszy dzień pracy. Proszę bardzo. Pierwszy dzień w pracy jako tester domków. Musimy sprawdzać, czy domki nie są nawiedzone, no bo jak są nawiedzone, słuchajcie, nie możemy oddać ich klientowi. Klient musi mieć nienawiedzony domek. Proszę bardzo. Jedyne, co musimy robić, to klikać guzik Danger albo guzik Clear. Shiftem możemy sobie biegać i mamy domków 8 do sprawdzenia, jeśli dobrze rozumiem. Okej, proszę bardzo. Nasz pierwszy domek, moi drodzy. Piękna chatka. Czy jest nawiedzona? Ty jesteś obrazem, prawda? Tam się nic nie dzieje. Okej, dobra. Dziwnie podświetlony ten obraz. Mamy buty przed domem, więc wygląda na to, że ktoś w tym domku mieszka. Come on. Spójrz się na mnie. Mrugnij. Wiem, że chcesz to zrobić. Wiem, że jesteś nawiedzonym obrazem. Mrugnij na mnie. Miejmy to już z głowy. Mrugnij. Nie mrugniesz. To może ręka z łóżka wyjdzie. Też nie. Misiu? Też nie wyglądasz na... Dzień dobry. Witam serdecznie. Pan jest... Czym pan jest? Pan jest właścicielem tego domku? Pan się nie rusza. Pan jest może lalką w zestawie tego domu. Kupuje się dom i ma się lalkę w zestawie. Okej, nie ma najmniejszego problemu. Jabłuszko, jakiś rogalik, Powiem wam tak. Bardzo dziwny obraz. Jakiś podejrzany kolo. Dziewczynka chowająca się pod schodami. Może jakieś dziecko z chustką na głowie. Ale ta żaba. Ta żaba powoduje, że przechodzą mnie ciarki. Ten dom musi być nawiedzony, ale to dlatego, że ta żaba siedzi na tym fotelu. Ja nie wyobrażam sobie, aby ktoś mógł mieć taką żabę i po prostu trzymać ją o tak po prostu siedzącą na krześle. To jest zagrożenie dla całego społeczeństwa. Czy możemy coś tu zrobić?
Chyba niekoniecznie. Czy skoro nic się nie ruszyło w tym domu, to wszystko jest ok? Coś tutaj, zobaczcie. A, to są jakieś chyba... A, to są jakieś po prostu suszące się rzeczy. Nic się nie poruszyło, prawda? Nie było żadnego problemu. A jak zobaczycie, bo w sumie nie wiem, czy widzieliście, jak sobie podejdziemy, any movement means the cabin is haunted. Czyli jakikolwiek ruch powoduje, że ten domek jest nawiedzony. Jeśli nic się nie rusza, nawet jeśli jest straszne, to teoretycznie nie jest. Okej. Mamy, zobaczcie, pierwsze światełko się zapaliło, czyli musimy 8 dobrych wyborów zrobić w tej grze. Nie ma problemu. Wchodzimy. Sprawdzamy przez okno. Nic się nie dzieje. Drzwi nam skrzypnęły dosyć mocno, ale jest wszystko w porządku. Wszystko wygląda na takie samo, prawda? Ty się na mnie spojrzysz? Nie spojrzysz się na mnie. A ty, kolego, jesz sobie tak jak jadłeś. Nie ma tej dziewczynki pod schodami. A tutaj wszystko wydaje się takie samo. Susi. Bardzo susi. Czy mam się spojrzeć do góry? Okej. O! O! Czy mogę przejść? Nie <laughs> Dlaczego mi to robicie? Czy ja mam tam wejść? Okej, wchodzimy. Dzień dobry. Witam. To za słodki uśmiech. <laughs> Okej. Coś jeszcze? Jakieś private? Tu możemy sobie w klasy zagrać. Przytulny domek, powiem wam. Greta tyle czasu. Hans tyle czasu. A Czy te drzwi były zamknięte?
What do you think you'll find outside? Absolutely nothing. You want to leave, Greta? That's totally fine. But your brother will stay here. And he will not be happy when he hears you abandoned him.
Okej.
Leave and abandon your poor mother.
Co ja? O nie. Tu się, słuchajcie, cała... Tu się cała historia robi! Uciekamy! Czy my zginęliśmy? Okej, pauza, poczekajcie, zanim przejdziemy dalej, zauważyłem teraz podczas montowania rzecz, której nie zauważyłem, a która jest ekstremalnie ważna w tej grze. Nasza postać, czyli ta starsza pani, którą widzieliśmy w lustrze w windzie, nazywa się Greta. W tej łazience na dole było napisane również Hans i Greta. To znaczy, że my jesteśmy tą dziewczynką z tego domu. Tylko oczywiście parę lat później. Nie wiem, jak nie połączyłem tych kropek, ale to są zdecydowanie kropki do połączenia, przez co myślę, że ta gra ma troszeczkę więcej fabuły niż mi się wydawało. Wow. <laughs> Okej. Dobra, na spokojnie, na spokojnie robimy to, moi drodzy, robimy to. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Wchodzimy. Wszystko jest w porządku. Głupia matka. Głupia matka z głupim uśmiechem. Nie podoba mi się to w ogóle, kompletnie mi się nie podoba. Tutaj wszystko wygląda na w porządku, wszystko jest w porządku. Speedrunujemy, musimy odzyskać nasz progres, który mieliśmy. Nic się nie stało w tym domku. Pierwszy domek zresztą chyba zawsze będzie zwykły, prawda? Nie zapaliło nam się. Chcecie mi powiedzieć, że tamten domek był przeklęty w jakiś sposób? Może niewystarczająco chodziliśmy. Czy tym razem coś się zmieniło? Dobry. Dobry. Żabka na swoim miejscu, dziecko na swoim miejscu. Czy pan ma mi coś do powiedzenia? Niekoniecznie. Kanapeczka. O. Chcesz mi coś powiedzieć? Może nie. Może na górze ktoś się kryje? Pod tym dachem? Też chyba nie. Okej. Jeśli nie ma problemu, to nie ma problemu. Klik. Pierwszy z głowy. Super, perfekcyjnie. Idziemy dalej. Speedrunujemy. Ciach. Witam. Okej.
Okej. Nic nienormalnego. Wszystko jest w jak najlepszym porządku. Żadnego ruchu. Żadnych dziwnych akcji. Każdy siedzi sobie grzecznie. Każdy grzecznie sobie po prostu siedzi. Nie ma żadnych anomalii. Żadne z was się nie poruszyło. Jesteście zwykłymi pluszakami, które siedzą w nawiedzonym domku. Wszystko jak najlepszym porządeczku. Ja bym powiedział, że ten dom jest zdecydowanie nienawiedzony. O proszę, widzicie? Widzicie? Ja jestem specjalistą. Widzę pluszaki w domku, od razu stwierdzam, wszystko w porządku. Wchodzimy jeszcze raz. Okej. Okej. Wszystko wygląda na razie dobrze. Okej. Pan się na mnie patrzy. Idziemy. Idziemy. Ten dom jest zdecydowanie nawiedzony. Uff. 3. 3 z 8. Musimy, słuchajcie, takie ruchy właśnie zauważać. Jeszcze raz. Okej. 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 Pan się nie rusza. Na górze. Wszystko w porządku. Wszystko w porządku. Oj, oj. Nie jest wszystko w porządku. Pani wstała z obrazu. Nie wiem, czy ledwo przeżyliśmy, czy to tak miało być, ale wyglądało, jakbyśmy ledwo wyszli z tej chaty. Danger. Zdecydowanie danger. Pani nie powinna była z tego obrazu wychodzić. Czy kolejny domek będzie odpoczynkiem dla nas? Wszystkie domy były... Jak powiedziałem, że pani nie powinna z obrazu wychodzić, to miałem na myśli, pani nie powinna z obrazu wychodzić.
Zobaczcie, ukradła chłopu jabłko. Patrzcie, jaki jest niepocieszony. Miał piękne jabłuszko i bagietkę, a tam mu, zobaczcie, same węglowodany wciska. No straszne. Po prostu straszne. A dziecko pod schodami dostało kawałek chlebka. I zobaczcie, to dziecko też dostało chlebek. Czyli co? Tutaj pół kromki, tutaj pół kromki, a tutaj pizzunia, moi drodzy. Duży, potrzebuje dużo energii, no. Ale poza tym nikt się nie rusza. Wszystko jest w porządku. Nikt się na mnie nie spojrzał, nikt nie zaszedł mi drogi. Wszystko jest w jak najlepszym porządku. Żyjemy. Gituwa. 5 na 8, moi drodzy. 5 na 8. Zerknijmy sobie dla bezpieczeństwa przez okno. Nic się nie dzieje. Wchodzimy. Lampa na miejscu. Pani na miejscu. Wszystko jest dobrze. Wszystko jest dobrze. Czy wszystko jest dobrze? Wygląda, jakby wszystko było dobrze. Wszystko... Nie no, jest chyba okej. Prawda? Nic się nie poruszyło. Powiedzcie mi, że to jest najzwyczajniejszy domek. Błagam, powiedzcie mi, że to był domyślny domek. Że ja czegoś nie pominąłem. Come on, miałem 5! Który był nawiedzony? Który się ruszył? Co się stało? Było tak dobrze. Pierwszy domek oczywiście w porządku. Idziemy dalej. Witam. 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 Czy coś tu jest nie tak? Czy ten domek ma jakąś mroczną tajemnicę? Chyba niekoniecznie. Wszystko wygląda na w porządeczku. Ty, kolego, jesz sobie. Tutaj w kominku jest ogień. Radyjko stoi. Pani gapi się. Chyba okej, nie? Chyba że poczekajcie, może powinienem gdzieś jeszcze w górę spojrzeć? Wygląda, że domek jest w porządku. Jak mi znowu powiecie, że nie. Okej, domek był w porządku. Musimy z powrotem wrócić na numer 5, słuchajcie. Skoro dwa domki były ok, to ten domek na pewno nie jest ok. Na 100% nie jest ok.
Dzień dobry. Czy on tu będzie teraz wchodził? Wszystko tu jest ok. Jeśli nie będzie go teraz za oknem. Jest za oknem. Czy to się wciąż liczy jako nawiedzony? Bo jeśli nic się nie ruszyło, on sobie tylko stoi. Nie wygląda, żeby było nawiedzone. Ale ja nie do końca rozumiem kwestię nawiedzania w tej grze. Więc ja nie wiem, czy ja mogę na przykład sobie obejść ten dom i sprawdzić z zewnątrz. Nie mogę. No nic się nie ruszyło, prawda? Nic się nie ruszyło, tak. 3. Czyli skoro były 3 pod rząd dobre, to tym razem musi być nawiedzone. No nie ma opcji, żeby nie było. Musi być nawiedzone. Proszę bardzo. Co tym razem? Okej, movement. Movement. Widziałem movement. Halo? Halo, guzik? Guzik? Guziki? Guziki, proszę. O nie, o nie, o nie, co się dzieje? Co się dzieje? Wypuśćcie mnie stąd! O! Dobra, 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 dobra. Tego się nie spodziewałem, tego się nie spodziewałem kompletnie. Halo? Co to było? Co to było? <laughs> Okej, dobra. Mamy ile? 4 na 8, jesteśmy w połowie. Tym razem nie możemy popełnić błędu, ani nie możemy też dać się zabić. Więc... Halo? O. Dzień dobry. O nie. Czy on mnie będzie gonił? Musimy patrzeć, gdzie on idzie. Ja się z nim nie chcę konfrontować. Czy on do nas będzie szedł? Okej. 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 Dzień dobry. Okej. Okej. Pan sobie idzie, a my stąd uciekamy. Uciekamy, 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 uciekamy. Dobra. Nie wiem, co to było, ale był ruch. Danger. 5 na 8. Wróciliśmy do punktu wyjścia. Nie wiem, jak ten odcinek będzie trwał, ale jeśli teraz zginę, To rzucam tą pracę. To zdecydowanie rzucam tą pracę. Spójrzmy przez okno. Czy coś się zmieniło? Nie. Wygląda na w miarę wszystko normalne. Misiek siedzi tam, gdzie siedział. A wszystko wygląda w miarę normalnie. Jedzonko to samo masz, ziomuś. Schody na górę są takie same. Na górze mamy dokładnie to samo. Czy możliwe, że to jest ten sam zwyczajny domek? O, nie, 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 nie. Co to było? Cokolwiek to było. Danger. 6 na 8. Co, jakieś dziecko nas zaczęło gonić. Wystarczy. Jest dobrze. Jest bardzo dobrze, moi drodzy. Mamy 6. Wszystko będzie w porządku. Wszystko będzie w porządku. Radyjko, piwniczka, jabłuszko. Tu się coś stało. Okej. Gdzie jest Bobas? Witam Bobasa. Uciekamy stąd. Bobas się buja. Każdy ruch jest podejrzany. Danger. Uff. Ostatni. Ostatnia chata. Jak ja tego teraz nie zrobię? Ostatnia chata. Koniec cierpień. Koniec strachów. Wszystko będzie w porządku. Moi drodzy, wszystko będzie w porządku. Wchodzimy. Ja się jeszcze rozejrzę. Coś tu... Nie no, chyba jest wszystko w porządku. Tu jest strasznie światło księżyca mocne. Nie podoba mi się to. Prawda? Nie było takiego mocnego światła. Ostrożnie. Jesz sobie. To dobrze. Na górze. Wszyscy siedzą. Wszyscy zdrowi. To dobrze. Tu też wygląda, jakby wszyscy byli zdrowi. Okej. Ręka pod łóżkiem. Nie, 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 nie.
<sighs> Moi drodzy, zrobiliśmy to. <laughs> Ta gra jest straszna. Ta gra jest straszna i to nie mówię straszna, że o, ta gra była straszna. Ta gra była straszna. Była straszna. I powiem wam jeszcze jedno. Nie odkryliśmy wszystkich podejrzanych i nawiedzonych rzeczy, które mogły dziać się w tej chatce. Z tego co wiem, to te chatki generują się losowo, więc podejrzewam, że jest jeszcze dużo więcej lore ukrytego i dużo więcej rzeczy, które się mogły tutaj zapodziać, więc jestem bardzo ciekaw. Jestem bardzo ciekaw, co ta gra ma jeszcze do zaoferowania. Słuchajcie, jak będziemy się nudzić na którymś live'ie, to... Chciałem powiedzieć, jeśli będziemy się nudzić na jakimś live'ie, to możemy sobie odpalić znowu tą gierkę i zobaczyć inne rzeczy, tak żebyście wy mogli razem ze mną sprawdzać, co się tutaj stało i czy dana chatka jest nawiedzona, czy nie, ale to jest bardzo realistyczny domek, moi drodzy, jak te napisy końcowe w grze. <laughs> To jest bardzo realistyczny domek. Piękny domek, piękna chata. Mamy naszego żabola. Bardzo fajnie. Ale no, to by było na tyle. Pamiętajcie, nasze chatki, co złego to nie my, to wina naszego testera, który nie sprawdził, czy chatka jest nawiedzona. Wszelkie skargi prosimy najpierw konsultować z naszym działem prawnym. Widzimy się w kolejnym. Cześć!